Cześć, tu Julia Witajcie na naszym kanale.
I Łucja. Witajcie na naszym kanale. W dzisiejszym filmiku zrobimy bezalkoholowy grzaniec pomarańczowo-jabłkowy.
Do przepisu potrzebujemy półtora pomarańczy, trzysta pięćdziesiąt gramów soku jabłkowego, trzysta pięćdziesiąt gramów wody, dwadzieścia pięć gramów soku z cytryny,
pół łyżki czarnej herbaty, dwadzieścia pięć gramów miodu, garść goździków, dwie laski cynamonu.
Wszystkie składniki wkładamy do Thermomixa i gotujemy pięć minut, a następnie pozostawiamy do zaparzenia na piętnaście.
Po tym czasie napój rozlewamy do szklanek i gotowe!
Dziękujemy za oglądanie. Ucztuj z nami!